Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Gramy w Brawl Stars. Na początek otwórzmy sobie skrzynkę. No i co my tu mamy? 17 monet, punkty mocy do Brocka, punkty mocy do Shelly. Okej. No to Brockiem jeszcze nie grałem chyba w ogóle. To może sobie nim zagramy. Sprawdzę, jak się nim gra. Okej. No to zaczynajmy. On ma dosyć daleki dystans, ale mało HP. No tylko raz sobie trafiłem. Okej, no i sprawdźmy sobie to. Chyba nikogo nie trafiłem. Dobra. Tu widzę, że jest Brock, ale z mniejszą mocą. A no i tam jeszcze był jeden gość jakiś. Coś mi słabo idzie tym Brockiem. Aż tak to mnie nie kierują. Dobra, może teraz coś zrobię. Jest. Chyba pierwszy frag w tej grze. 4 punkty jeszcze potrzeba. No, coś tam zrobiłem. Ale potrzeba trochę więcej punktów teraz. No to słaby początek. Mogło być lepiej. Sprawdzę sobie, jak nim na solo zagram.
Tylko jeszcze mi się musi załadować. Nie wiem, czemu to się nie ładuje. Jest. Gra solo. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Oby trochę lepiej niż na tamtym trybie. Dobra, jest kryształ. I on strzela po 1331 z jednym kryształem. To ciekawe, po ile z dwoma. Pewnie tak z 1500. Zaraz to sprawdzimy. Niestety nie widziałem. Dobra, minąłem się z nią. Okej. No i ja tam mogę pójść na dobicie. Aj, prawie. Dobra, jest co najmniej piąte miejsce, to nie jest źle. Ja mogę na tą Rosę podjazd zrobić. Tylko żeby tu zaraz nie dostać. To aż po 2000 bije. To niedobrze. No tylko czemu to cały czas we mnie strzela? Pozostało trzech zadymiarzy. I wielkie starcie. Dobra, chyba to wygram. Czy ja to wygram? Jak nie będę sobie w nią trafiał, to na pewno nie. Ona chyba czeka, aż się zmniejszy dystans. O właśnie. No, mogłem wygrać, ale jeszcze mam za małe doświadczenie na tej postaci. 28 żetonów to chyba mogę skrzynkę otworzyć.
Ok, otwieramy. 30 monet, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Brocka. To może sobie ulepszę poziom mocy w kimś. W Leonie może. Nie, w Leonie mi brakuje 4. W Jessie. W Jessie też 4. W Bullu trochę więcej. W Colcie tyle samo co w Bullu. I w Shelly chyba też tyle samo. No niestety nie mogę jeszcze. To może zagramy sobie nie Brockiem, tylko Leonem może. No to spróbujmy nim wygrać. Dobra, widzę skrzynkę. No i teraz się już robi tak średnio. Dobra, ucieknę jej. Ona nie wie, jak ja się tam przedostałem. I ona cały czas nie wie, gdzie jestem. Myśli, że ja tam w krzakach gdzieś stoję. Ja już zdążyłem przejść. No, trochę mnie teraz obiła. Tu są dwie rosy bez HP. Nie, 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 nie. Szóste miejsce. To Brockiem mi trochę lepiej poszło. Okej. To może zagramy Rosą na koniec odcinka. Jest i Rosa. No to zaczynajmy. Okej, już widzę skrzynkę. I widzę Rosę. Tylko jak ona nie dostała?
Nie. 200 HP jej zostało. Ósme miejsce. To jeszcze raz zagram. Dobra, jest skrzynka. Na bliski dystans jestem trochę lepszy. 8 HP. Jak mu 8 HP mogło zostać? To było nie fair trochę. Dobra, to tą skrzynkę sobie rozwalę. I już mam 4 kryształy. Dobra, wygrałem. Mam 6 kryształów. No i znowu ten gościu. O, no to Karol ma trochę za mało kryształków, ale 3 zadymiarzy, ja mam 9 kryształów. Tam gościu ma jednego. Oby tam Brock się pobił z Coltem za chwilę. I chyba właśnie tak się dzieje. No i Colt wygrał, ale ma 600 HP i wygrałem. No to na koniec odcinka zwycięstwo. Tak mogę grać. Niestety mam za mało żetonów, żeby jeszcze jedną skrzynkę otworzyć. Ale w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Cześć!